Jak udowodnić, że to, co mówi Twój narrator, jest prawdą? Niezależnie od tego, czy pracujesz z trzecioosobowym narratorem, czy z pierwszoosobowym narratorem, jako autor masz obowiązek sprawić, aby Twój czytelnik uwierzył, że to, co się dzieje w Twojej powieści, dzieje się naprawdę. To znaczy, żeby po prostu bez żadnych wątpliwości szedł w kierunku fabuły, którą mu wytoczyłeś, i żeby wierzył w narratora i to, co ten narrator mu przekazuje. Jednak kiedy patrzę na wczesne drafty powieści, czyli wczesne wersje manuskryptów, to nie zawsze jest oczywiste. Bardzo często mamy do czynienia na początku z narratorem, który informuje nas o wszystkim. Na pewno słyszałeś o zasadzie pokaż zamiast powiedzieć i wiesz, że ja lubię tę zasadę traktować trochę inaczej. Wierzę bowiem, że i pokazywanie, i mówienie w powieści jest wyjątkowo ważne i naszym obowiązkiem jest wiedzieć, kiedy użyć jednego narzędzia, natomiast kiedy użyć drugiego. Jeżeli bowiem będziemy na przykład o wszystkim czytelnika informować i mówić mu dokładnie, jak wszystko przebiega, to dostaniemy obszerny tekst, gdzie będzie brakowało nam hierarchii wartości w naszej powieści. Jeżeli natomiast będziemy pokazywać wszystko czytelnikowi, to nagle będziemy musieli opowiadać mu o rzeczach, które są dla niego istotne. Zamiast więc opisywać tych łez, które wychodzą z oczu naszego bohatera w scenie, kiedy chodzi tylko o to, żeby powiedzieć, że płacze, wystarczy właściwie powiedzieć właśnie to, że nasz bohater płacze. Nie ma sensu analizować kryształków tej wody, która z tych oczu wypływa. Więc jeżeli chodzi o podejmowanie takich decyzji, kiedy powiedzieć, kiedy pokazać, to właściwie w naszych głowach często rodzi się mnóstwo wątpliwości. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik pozwoli nam je raz na zawsze rozwiać. Co oczywiście nie oznacza, że w użyciu będzie to takie proste, jednak obiecuję Ci, że ten filmik nakieruje Cię na dobrą drogę. Problemem, który pojawia się bardzo często w pierwszych draftach, jest to tylko i wyłącznie problem, dlatego że często nie jest naprawiany w kolejnych draftach Twojej powieści, jest to, że bohaterowie przychodzą do Ciebie ze wszystkimi informacjami. Każdy z nich chce Ci coś powiedzieć, każdy z nich chce opowiedzieć Ci całą swoją historię życiową. I jako autor czy autorka masz obowiązek wysłuchać tych postaci i oczywiście, że napisać o tym wszystkim w swojej powieści. Jednak w momencie, kiedy do powieści wchodzi czytelnik, nasza relacja z tym czytelnikiem zaczyna się zmieniać. To już nie jest osoba, która będzie wysłuchiwała naszego traktatu niezależnie od tego, o czym my mówimy. To nie jest osoba, która interesuje się naszymi bohaterami, zanim jeszcze bohaterów pozna. Jest to osoba, która chciałaby się zaangażować emocjonalnie w naszą powieść.
I jeżeli w tym momencie pokażemy jej draft w formie raportu zdanego z emocji i opinii i uczuć i myśli naszych bohaterów, to nasz czytelnik nie będzie w stanie się emocjonalnie zaangażować w naszą powieść. Dlaczego? Dlatego, że zamiast sprawiać, żeby czytelnik poczuł strach, to my mówimy, że nasz bohater na przykład się boi. I to nie jest wystarczające, bo jeżeli powiem Ci, że Kasia się boi, to Ty tego strachu absolutnie nie czujesz. Ja wierzę, że bohaterka Kasia się boi, ale nie odczułam tego na własnej skórze i jako czytelnik nie jestem zaangażowana emocjonalnie w taką informację. Jednak jeżeli teraz skupię się szczegółowo na opisywaniu tej emocji strachu, to może zrobię to w tak trudny sposób, że mój czytelnik również nie będzie w stanie go poczuć, bo zawaliłam go opisami tak oryginalnymi i tak eksperymentalnymi, że nawet nie zrozumiał, o czym mówiłam. Więc jest to bardzo ważne, żeby znaleźć równowagę między mówieniem a pokazywaniem. I moim zdaniem najlepiej robi się to, jeżeli uznamy, że cała narracja w naszej powieści ma dawać dowód naszemu czytelnikowi na to, że to, o czym narrator mówi, jest rzeczywiście prawdą. I czasem ten dowód wystarczy pokazać, że ktoś płacze, czasem ten dowód będzie wymagać od nas więcej informacji. I ty jako autor poprzez rozwijanie swojego warsztatu i proces redakcji zaczniesz zauważać, kiedy ten dowód jest wystarczający dla czytelnika. Chciałabym podzielić się z Tobą dwoma fragmentami i porównać je do siebie, zobaczyć, co się dzieje, kiedy po prostu będziemy kazać czytelnikowi zaufać na słowo narratorowi, a co się stanie, kiedy zaczniemy dawać dowody tego, że to, co mówi narrator, jest prawdą. Chciałabym również, żebyś po tym filmiku zaczął przyglądać się swoim tekstom oraz tekstom innych pisarzy i zauważył, w jakim momencie pisarz albo ty mówisz czytelnikowi, jak ma się czuć, a w jakim momencie i w jaki sposób udaje ci się wywołać w czytelniku te emocje, które chciałbyś, żeby czuł. Była piękna pogoda, jednak Kasi to nie cieszyło. Nie mogła się na niczym skupić, a dzień mijał w bezlitosnym tempie. Powinna chcieć spędzić go z Magdą, ale od jakiegoś czasu Magda ją irytowała, chociaż Kasia nie potrafiła powiedzieć dlaczego. Po raz pierwszy od 3 tygodni białe chmury ustąpiły miejsca błękitnemu niebu. Kasia siedziała na trawie, pozwalając promieniom słonecznym lizać jej osłonięte ramiona. Od 10 minut wpatrywała się w to samo zdanie, jednak litery drażniły się z nią i nie chciały łączyć w logiczne zdania. Do Magdy miała zadzwonić rano. Zdążyła umyć naczynia i przebrać się 3 razy, ale jej ręka nawet nie drgnęła w stronę telefonu. W głowie Kasia formułowała wyjaśnienia. Każde z nich jednak pęczniało złośliwością. Wyobraziła sobie wspólny spacer i Magdę, która pewnie będzie ją męczyć wywodami na temat statystyk i badań, jakby był z niej jakiś wielki ekspert.
Oczywiście jedną z głównych różnic, jakie pewnie zauważyłeś, jest długość tego tekstu. Pierwszy tekst jest zdecydowanie krótszy niż tekst drugi, ale to nie oznacza, że zawsze tak ma wyglądać różnica między mówieniem a pokazywaniem. Z mojego własnego doświadczenia pokazywanie bardzo często wychodzi dużo krótsze, niż kiedy próbujemy tłumaczyć czytelnikowi wszystko, co ten czytelnik właściwie absolutnie zrozumie, jeżeli pokażemy mu obraz. I właśnie to słowo jest święte. W przypadku drugiego fragmentu absolutnie zobaczyliśmy obraz, mieliśmy akcję i mieliśmy czasowniki, które w aktywny sposób wprowadzały interakcję między Kasią a jej otoczeniem, między Kasią a Magdą i między naszymi postaciami a czytelnikiem. Nasz czytelnik musiał zacząć analizować i interpretować zachowania tych postaci. Musiał w siedzeniu Kasi i patrzeniu na tą kartkę papieru i czytaniem w kółko jednego zdania przez 10 minut zrozumieć, że jest to ta emocja, którą w pierwszym fragmencie nazwaliśmy jej niemocą skupienia się na tym tekście. Więc w pierwszym fragmencie nazywaliśmy te emocje po imieniu, dawaliśmy im przymiotniki, to był obraz dosyć stateczny, którego nie moglibyśmy sobie wyobrazić, gdybyśmy mieli ten tekst reżyserować. To raczej brzmi jak głos, który mówi w jakiejś ciemni, ale obrazu nie widzimy. Natomiast w drugim tekście absolutnie widzieliśmy obraz, właściwie mogliśmy patrzeć na to, jakby osłaniał się przed nami jakiś film. I to jest moja rada, jeżeli chodzi o udowodnianie tego, że narrator ma rację. Jednym z takich najprostszych sposobów, żeby to osiągnąć, jest po prostu wyobrazić sobie swój tekst jako film. Jeżeli widzę tekst pierwszy, to nie mogę sobie wyobrazić tego filmu, prawda? Nie ma przede mną żadnego obrazu, ja nawet nie wiem, gdzie znajduje się bohaterka, dopóki nie dochodzimy do zdania trzeciego czy czwartego. Właściwie nie. Patrzę teraz na ten tekst i nawet w trzecim i czwartym zdaniu nie widzę, gdzie i kiedy znajduje się ta postać. Natomiast w drugim fragmencie bardzo szybko widzimy już trawę, książkę w rękach bohaterki, więc już od razu przed naszymi oczami pojawia się obraz. I co więcej, w drugim tekście pozwalamy naszemu czytelnikowi pochodzić trochę dookoła tego tekstu, dookoła tych postaci, zauważyć i wyciągnąć swoje własne wnioski. I w momencie, kiedy do naszego tekstu wprowadzamy czytelnika i pozwalamy mu wyciągać swoje własne wnioski, nasz czytelnik zaczyna się emocjonalnie angażować, bo teraz od niego zależy to, co się dzieje w tej powieści. Od jego zrozumienia zależy to, co będzie się działo dalej. Więc wyobrażenie sobie naszego tekstu jako filmu jest jedną z najfajniejszych porad, jakie mogłabym Ci dać i to jest to, co ja zawsze robię z moimi tekstami. Więc tak jak widzisz, w tym drugim tekście pozwoliłam sobie też na mówienie pewnych rzeczy, ale przede wszystkim przywoływałam przykłady. To jest taka kolejna najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o dawanie tego dowodu. Kiedy o czymś piszesz do swojego czytelnika, zawsze, jeżeli myślisz, że czytelnik od razu się nie załapie, daj mu przykład tego, co się dzieje. Zamiast mówić o tym, że Magda drażniła Kasię, pokazuję przykładową rozmowę, która dzieje się w Kasi głowie. Pokazuję, jak i o czym ta rozmowa mogłaby mieć miejsce i użyłam Które pokazuje emocje Kasi w stosunku do tej rozmowy. Kasia nazywa to męczeniem Magdy na temat, prawda? I wybór tego czasownika był bardzo świadomy. Mogłam powiedzieć, że po prostu Magda dawała jej wywód, albo Magda opowiadała jej, ale wybrałam czasownik męczący, żeby pokazać emocje Kasi, jakie w tym momencie ona może odczuwać. I miałam nadzieję, że dzięki temu mój czytelnik zrozumie, że ich relacja stała się skomplikowana i Kasia nie do końca chciałaby spotykać się z Magdą. Więc wybór świadomy czasowników to jest ostatnia rzecz, która sprawia, że uda Ci się udowodnić to, co mówi narrator swojemu czytelnikowi. Na pisarskim wsparciu dam Ci ćwiczenie, jedno z moich ukochanych ćwiczeń, które ostatnio odkryłam, dosłownie 3 dni temu stworzyłam to ćwiczenie, które pozwala mi wykorzystywać czasowniki w innowacyjny, w oryginalny sposób, w sposób taki, gdzie czasowniki pozwalają mi budować relacje między bohaterami oraz relacje bohatera z czytelnikiem i relacje bohatera z jego otoczeniem. Więc jeżeli chciałabyś dostać ode mnie to ćwiczenie, to zapisz się do pisarskiego wsparcia na Powieściologii. Jest to strefa, w której możesz rozwijać swój własny warsztat. Kilka razy w tygodniu wrzucam tam artykuły i filmiki, narzędzia, informacje oraz ćwiczenia, które pomogą Ci rozwijać warsztat w swoim własnym tempie. Subskrypcja do tej strefy kosztuje 10 zł miesięcznie. Masz wtedy dostęp do całego archiwum oraz oczywiście ciągle nowych materiałów, które tam zamieszczam. Więc link umieszczę w opisie do tego filmiku. I jestem bardzo ciekawa tego, jak ten filmik zadziałał na Twoje pisanie. Czy kiedy patrzysz na swój tekst, to widzisz, że może w pewnych momentach brakuje tutaj dowodów i chcesz, żeby Twój czytelnik brał coś na słowo. Ja proponuję Ci inną drogę. Wyobraź sobie swój tekst jako film, wyobraź sobie czytelnika, który wchodzi i chciałby sam wyciągnąć swoje własne wnioski i zinterpretować zachowania bohaterów. I przede wszystkim daj dowód na to, że to, co mówi Twój narrator, jest rzeczywiście prawdą. Ja na razie wracam do pisania i życzę Ci niesamowitego dnia z pisaniem. Wszystkie informacje o nadchodzących warsztatach, artykuły i tak dalej znajdziesz na stronie Powieściologia. Do zobaczenia.
A jeśli szukasz czegoś więcej, to na stronie Powieściologii znajdziesz mnóstwo materiałów, które pomogą Ci się zmierzyć z każdym pisarskim wyzwaniem. Możesz poczytać o moich doświadczeniach na blogu, znaleźć rozwiązania fabularne w e-bookach z ćwiczeniami, które stworzyłam w odpowiedzi na Wasze potrzeby oraz wziąć udział w niepowtarzalnych warsztatach kreatywnego pisania. Podziel się swoim tekstem z innymi pisarzami na pisarskim open micu albo wyślij mi swój tekst, a ja dam Ci konstruktywną krytykę, dzięki której znajdziesz serce swojej historii. Możesz również wysłać mi wiadomość na powieściologia@gmail.com i zapisać się do nowego newslettera Powieściologii. Do zobaczenia na pisarskiej drodze.